Cześć! Ja jestem pan Herbatka, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Sapera. Tak, jak widzicie, to jest jakaś nowsza wersja. No i sobie zagramy. Zatem nauczę was grać. O, klikamy. O, co się stało? Jezus, myślałem, że to się inaczej gra. Ale o, popatrzcie, tu macie minę. Tu macie minę. Tu nie ma. Tu jest. Wtedy. I możemy też strzelać. Ale tutaj też pewnie jest, bo jak widzicie, tu jest jeden. Jeszcze jeden tutaj może być. Tutaj pewnie jest. Tu. Więc tutaj nie ma. I wtedy by było tu. O, widzicie? No ja widzę. Skoro tu są trzy, to znaczy, że gdzieś tutaj nie ma. Albo tu, albo tu. Ale lepiej nie strzelać. Tutaj nie ma jednej miny. Ale pewnie strzelę tu. A teraz tu. Jedna mina tutaj. Więc mogę tu kliknąć. I pewnie mogę też tu kliknąć. <laughs> Widzicie, pan Herbatka jest dobry w te gierki. Skoro tu są dwie miny, to tu nie ma. Tutaj gdzieś jeszcze jedna mina jest. Czyli tu nie ma. Ja się przestraszyłem. Dziękuję, to by było na tyle. O Jezu.